Witajcie drodzy widzowie w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj sobotę, trzydziesty dzień sierpnia, przedostatni dzień miesiąca wakacyjnego. Godzina piętnasta czterdzieści sześć, do południa padał obficie deszcz. E, ogólnie z tym, co wczoraj i dzisiaj spadło, to słuchajcie, mamy opad rzędu dwudziestu jeden litrów, także spory deszczyk. E, rzepaki na dwóch działkach posiane, a na jednej działce, tak jak możecie zobaczyć, za mną jeszcze jest, e, z tyłu. Myślę, e, że, e, gdzieś cztery wapniarki do wywiezienia wapna węglanowego Kujawit. E, mam trzecią załadowaną wapniarkę w dniu dzisiejszym. E, zacząłem to późno, no ale, e, trzeba jechać, gonić, gonić pracę, bo jutro już jest ostatni dzień miesiąca, a rzepak jeszcze nie jest w stu procentach posiany. Także ta jedna działka nam została, na której leży wapno, na którą zostały nawozy i wszystko, co trzeba zrobione, aby tutaj to, ten rzepak mógł rosnąć. Jest tylko kwestia zaorania, zwałowania i siewu rzepaku. Myślę, że to najpóźniej w poniedziałek zostanie zrealizowane, jeżeli tylko warunki na to nam, słuchajcie, pozwolą. Co dzisiaj? Dzisiaj chciałbym się troszeczkę może odnieść do trwających teraz ceremonii podziękowania za plony, które zebraliśmy my, rolnicy, z pól, żeby nam chleba nie zabrakło, jak to ksiądz może powiedzieć, czy nasi dygnitarze, politycy, kasta polityczna, świta, nie wiem jak ich tam nazwać, ci, którzy sprawują władzę, którzy wydają nasze pieniądze z podatków, niekoniecznie zawsze tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Troszeczkę jest niekiedy takie przekłamanie mówiące o tym, że premier nam dał, czy prezydent nam dał, czy polityk. Żaden polityk, prezydent, premier, burmistrz czy wójt niczego nam nie daje. To sobie musicie zapamiętać, uświadomić, że my wszyscy składamy się na, na to, co jest nam później przekazywane przez rządzące władze, czyli pieniądze, które do nas trafiają, czy to socjal, czy jakieś w dopłatach, czy też w świadczeniach medycznych i innych świadczeniach.
To są pieniądze, które tak naprawdę my wpłacamy do budżetu państwa w postaci podatków i innych danin. To jest wspólna kasa, do której musimy my, pracujący ciężko Polacy, wpłacać. Druga rzecz to taka, że odbywają się teraz, tak jak już wspomniałem, dożynki. Jest to coroczna ceremonia podziękowania za zebrane plony, podziękowania rolnikom za trud, jaki oni wkładają w to, aby nam wszystkim i tym mieszkańcom wsi, i tym mieszkańcom miast, aby im i nam nie zabrakło chleba na stole, aby nie było głodu. Kiedyś to było sensowne i miało ręce i nogi. Dzisiaj któryś rok już z rzędu, jak się tak zastanawiam nad tym, to nie ma to najmniejszego sensu, ponieważ co ja mam świętować? Ja mogę podziękować sam, nie muszę niczego świętować. Mogę sam podziękować, że szczęśliwie te plony udało się zebrać, że nie wydarzył się wypadek, że pogoda dopisała, to mogę Bogu podziękować. Nie muszę iść na jakąś, nie może, nie nazwę to imprezę dożynkową, tylko tą ceremonię dożynkową, na której później już po tej części oficjalnej, gdy tylko ci politycy podziękują rolnikom ze sceny, jak to ciężko musieli i oni, ci politycy wiedzą, jak ci rolnicy musieli ciężko pracować, aby ten chleb na naszym stole wylądował, no to gdy ci dygnitarze już wyjadą za syto zastawionych stołów przez nasze panie z koła gospodyń, nasze dziewczyny, które umilają te obchody święta dożynkowego poprzez śpiewy, poprzez zabawy, konkurencję, skecze, całą tą oprawę, otoczkę, która hmm, chyba najbardziej ma służyć temu, aby ci politycy, którzy zawitają na te dożynki, czy nasi włodarze tutaj lokalni miasta i gminy Debrzno, jak odnoszę się do naszych dożynek, które dzisiaj się odbywają w Starym Gronowie. Pozdrawiam całą naszą ekipę, żebym tu nie zapomniał, z wieńcem dożynkowym. Nie będę wymieniał z imienia, nazwiska, każdy wie, o kogo chodzi. I także ekipę dziewczyn śpiewających. Pozdrawiam swoją żonę, która jest również na dożynkach, swoją córeczkę.
która jest ze swoim chłopakiem na tychże dożynkach, i wszystkich innych, którzy mnie znają i których ja znam. Bardzo serdecznie rolników pozdrawiam. A co do polityków, to mam taką uwagę, że e, najmniejszego sensu e, nie ma mówienie rolnikom, że e, czy podziękowanie rolnikom, skoro przez tych włodarzy, skoro sami ci politycy nie są w ciemię bity, bici i dokładnie wiedzą, że my mamy tylko koszty, mamy przychody, a już odejmując jedno od drugiego nie mamy zysków. A wszelkie inwestycje, które musimy poczynić w gospodarstwie, to muszą wynikać z zysków. Jeżeli nie mamy zysków, zaciągamy kredyty. Jeżeli zaciągamy kredyty, to mimo wszystko musimy mieć zyski z naszej pracy, żeby spłacać koszty kredytu i same raty kredytowe. Także to nie jest tak, że jest fajnie, że ja włożyłem w stuhektarowe gospodarstwo trzysta tysięcy nakładu, licząc tylko w środkach do produkcji, i wyciągnąłem po sprzedaniu swoich płodów, które urosły na moim polu, które udało mi się zebrać szczęśliwie, trzysta tysięcy, bo wtedy co, jaki jest sens robienia? Czy rolnicy mają tak jak nasze państwo prosperować, że mają mieć deficyty, dziury w budżecie? To, że państwo ma dziury w budżecie, no to niech yy, niekoniecznie i nie, nie, nie jest tak, że rolnicy muszą mieć te dziury, bo yy, niekiedy to może wynikać z niegospodarności, ale to tak jak w przypadku państwa, tak i wśród rolników, ale yy, wiele osób w swojej społeczności rolniczej, które znam, nie, nie mają nic wspólnego z niegospodarnością. Tylko po prostu jest błędna i zła polityka, czy to nasza centralna e, polska polityka rolna, o ile można mówić o kierunku polityki rolnej w Polsce, ale centralna, czyli polityka, która, której decyzje zapadają na szczeblu europejskim w Brukseli. A nadinterpretacja, a nadinterpretacja przepisów unijnych, z którą borykamy się już od kilkunastu lat, jeszcze, jeszcze nam <clears throat> odcina źródło i możliwości pozyskania środków, podkreślę, pozyskania środków z kasy budżetu europejskiego, ale to nie są środki z Brukseli, tylko to są środki, które nasze państwo, czyli my, podatnicy, wszyscy wpłacamy w formie składek do budżetu Unii Europejskiej jako państwo polskie, ale my, nie zapominajcie o tym, będę zawsze to podkreślał, te pieniądze się tam nie biorą z księżyca, nikt ich nie maluje, nie drukuje, tylko to są pieniądze, które my jako pracujący Polacy wpłacamy w formie podatków i różnych innych danin. I to nie jest tak, że ktoś, że Ursula von der Leyen daje mi sto euro ze swoich pieniędzy, tylko Ursula von der Leyen to, co państwo polskie wpłaci w formie składki do wspólnej kasy yy, unijnej. Aparacik mi, bateria akurat teraz wysiada, muszę wyjąć, bo wtedy mam korek, przepraszam. Yy, to jest jeszcze tak zrobione, że ze stu euro, które wpłaci nasze państwo polskie do unijnej kasy, wróci jeszcze do sektora rolnego może piętnaście procent z tego. Z każdych stu euro wpłaconych do wspólnej kasy na rolnictwo wróci piętnaście euro. Ze stu euro wpłaconych wróci piętnaście. Pozostałe osiemdziesiąt pięć procent wróci i zasili gospodarkę różnych innych sektorów, które w Polsce działają, ale nigdy nie wraca ze stu euro wpłaconych sto euro z powrotem do danego kraju. Bo z czego by żyli biurokraci, eurokraci? Myślę, że około trzydzieści procent zostaje na tych wszystkich darmozjadów, a może nawet więcej. Piszcie w komentarzach, bo może bardziej zorientowani jesteście, jak ten podział wygląda. Ile ze stu euro wpłaconych przez rząd polski do wspólnej kasy Unii Europejskiej wraca z powrotem do naszej gospodarki. No i tyle w temacie, słuchajcie. Nie będę was dłużej zanudzał. Eee, może jeszcze tylko podejdę do wapniarki, bo tam pytacie mnie, czy taśma mi się zsuwa w tym R C W. Ja, słuchajcie, wożę już, e, nie, żebym was nie skłamał, po założeniu nowej taśmy i mm, wału, za który, który wam za chwilę pokażę, który zrobił e, mi szwagier. E, Wywiozłem już, czekajcie, policzę sobie tylko piętnaście lat, po trzy, trzydzieści, czterdzieści pięć. Ostatnimi laty bierzemy przez pięć lat, można powiedzieć, po cztery auta, to już jest dwadzieścia aut. Yy, przyjmijmy, że czterdzieści samochodów wywiozłem wapna, czyli to nam daje yy, tysiąc ton wapna. Rozwiozłem tym R C W, które tutaj widzicie za mną, za moimi plecami. tysiąc ton wapna i po założeniu tej nowej taśmy i modyfikacji tego wału, który ciągnie taśmę, taśmy nigdy kluczem nic tam nie reguluję, nie nastawiam. Pytając mnie, macie rację, że tak kiedyś było, tak się kiedyś działo, ale po tej modyfikacji, o której wam powiem, nie ma problemu, że ta taśma gdzieś schodzi. Ona może schodzić tam leciutko dwa centymetry, trzy na jedną stronę, po czym wraca z powrotem, także nic ja tu nie reguluję, nie ma najmniejszego sensu, aby cokolwiek robić, bo ta taśma nic się nie zużywa. Jest wszystko ok. Za chwilę wam powiem, dlaczego tak się dzieje. A R C W, już chyba mówiłem, tu jeszcze raz się nie pochwalę, że kupiłem to R C W w dziewięćdziesiątym czwartym, dziewięćdziesiątym bodajże drugim albo trzecim chyba roku z Uniechówka, z P G R-u, z Uniechówka. Nie był to jeden z P G R-ów kompleksu Debrzno, które tutaj działały na terenie mojej gminy w minionym stuleciu. Za kwotę trzech milionów dwustu złotych. Kiedyś pytałem się, ile to jest, czy ja dobrze liczę. Sprawdziłem to także, jak wam mówiłem, trzysta dwadzieścia złotych na dzień dzisiejszy. Jest to jak najbardziej prawidłowa, e, prawidłowa informacja. trzy miliony dwieście z tamtego czasu to jest na dzień dzisiejszy trzysta dwadzieścia złotych. A tutaj pamiętajcie, jeszcze wracam do zboża. Chleb podrożał już e, parokrotnie. E, dwadzieścia lat temu chleb kosztował złotówkę. dwadzieścia pięć lat temu dwadzieścia złotówkę kosztował. Pszenica kosztowała siedemset złotych, e, może siedemset pięćdziesiąt nawet e, złotych. A dzisiaj mamy znowu cenę pszenicy e, siedemset złotych, a chleb kosztuje już nie mniej. To chyba taki najgorszy chlebek, jak ja to mówię, oszukany z pierzem i ze strzeciną, kosztuje cztery złote. Także w sklepach wszystko podrożało kilkaset procent, a rolnikowi cena wzrosła w ogólnym rozrachunku, jakby to wziąć na przełomie ostatnich dwudziestu, dwudziestu pięciu lat, kilkanaście procent. Także Już parytet dochodu miasta a wsi jest porażająco na niekorzyść nas, wieśniaków, o ile mogę tak powiedzieć, czy pracujących na wsi rolników. Ja na siebie mogę powiedzieć wieśniak i e, nic złego się nie wydarzy, także każdy ma swój rozum, wie co robi. Robimy to, wielokrotnie powtarzałem, dlatego i wyłącznie tylko dlatego, że po prostu wielu rolników robi to z zamiłowania i z pasji. E, ci rządzący, jeszcze dopowiem, bo teraz przyszła mi pewna myśl i wątek, który pociągnę przez chwileczkę jeszcze. Wielu z nas robi to tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu lubimy to robić, kochamy to robić i to jest nasza pasja. E, robimy to z zamiłowania, z pasji, to trzeba po prostu mieć we krwi. E, I rządzący to wykorzystują, wiedzą, że nawet teraz, gdy te ceny płodów rolnych są niskie, to oni dobrze wiedzą, że tak jak nawet możecie tu zwrócić uwagę, co wam, czy cofnąć film do początku. Powiedziałem wam, że już zasiałem rzepak, że jeszcze jedno pole mam do zasiania rzepaku, że teraz pracuję zamiast świętować e, święto plonu e, na gminnych dożynkach, które odbywają się dzisiaj w Gronowie. E, I będę siał jeszcze jedną działkę rzepaku, pomimo tego, iż ceny są niesatysfakcjonujące, dalece niesatysfakcjonujące, dalece odbiegające od realiów poniesionych kosztów na produkcję tych roślin, które uprawiamy, które gwarantowałyby nam godziwy zysk. To ci politycy i włodarze tu szczebla tego najniższego gmin, powiatów, także na szczeblu wojewódzkim, nasza, e, nasze władze w Gdańsku i w centrali w Warszawie dobrze o tym wiedzą, że rolnicy i tak, pomimo tych niskich cen i tego, że labidzą, że płaczą, to i tak znowu obsieją i zboża nie zabraknie. Ale są pomysły na to, jak to zmienić, ale o tym już opowiem wam innym razem, a to już siedemnasta, osiemnasta minuta dobiega końca, także jeszcze tylko wyjdę pokazać wam, co sprawia, że ta taśma nie przesuwa się w wapniarce R C W trzy i będę się z wami żegnał. Taki vlog w sobotę nagrany o godzinie szesnastej zero trzy. Eee, z pola Z pracy przy wywożeniu wapna. Także będę się z Wami już żegnał. Wszystkich zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Zostawiajcie łapkę w górę, lajkujcie. Tak jak Wam już powiedziałem, udostępniajcie, jeżeli materiał jest warty przekazania go dalej, a także subskrybujcie kanał. Trzymajcie się, cześć. Dla wszystkich miłej, udanej niedzieli, smacznego obiadku i udanego wypoczynku, niedzielnego spaceru. Trzymajcie się, cześć i do następnego odcinka. Dobra, słuchajcie, teraz Wam pokażę, o co tu chodzi, że ta taśma e, po prostu, tak jak Wam mówiłem, nie wymaga, nie wymaga ciągłej korekty. Możecie tu zaobserwować, że ona jest tutaj ona na cztery centymetry przesunięta w tą stronę, ale za tym wałem jest może dwa centymetry. Nic tu się nie dzieje z tą taśmą. Nie zagina się, nigdzie się nie załamuje, chociaż już nią wywiozłem, tak jak Wam mówię, tysiąc ton wapna. <clears throat> To nie ma tej odwiecznego kłopotu, problemu z tym, że co chwilę w ciągu wysiewania jednej wapniarki trzeba było podchodzić i ciągle tutaj ja to popuścić z jednej strony, z drugiej do, dociągnąć, bo ta taśma się już wywijała w drugą stronę. Zaczekajcie, zmienię tylko zoom. O, mamy. Że ona się wywijała teraz, że żadnego problemu nie ma. Zakupiłem tutaj nowy wał. To jest wał taki, jak oryginalnie przychodzi do R C W, czyli pełny. Ale ten wał, ze starego wału wykorzystaliśmy tylko piastę, środek, oś, blacha została ścięta i zostały przyspawane, tutaj szwagier mi przyspawał, zobaczcie, gładki drut, niekarbowany, gładki drut F I dziesięć, z tym, że koło środkowe zostało, jego średnica względem skrajnych została powiększona o dwa, <clears throat> dwa, już teraz nie pamiętam, dwa centymetry chyba. Jak dobrze zobaczycie, nie wiem, czy to widać jest, te pręty są Na środku jest po prostu, jakby można powiedzieć, górka. Ten wał nie jest po długości z jednakową średnicą, tylko średnica skrajna jest jednakowa, a środkowa średnica została powiększona. W ten sposób uzyskaliśmy coś takiego, że środek ładnie tą taśmę, przez ten wał, że jest na środku większy, on ją ciągnie do środka jakby, powodując to, że ta taśma trzyma się w linii. Trzyma się w linii. No i to jest tylko taka modyfikacja. Może też dobre jest to, że po prostu tutaj wapno, jak był pełny wał, to lubiało się oklejać też. I ten wał się tam szpanował, z jednej strony podeszło więcej i mogło to powodować, że ta taśma wam się zsuwa, jak ktoś jeszcze jeździ na tym pełnym wale. A tak było u mnie, że ona się zsuwała, to też to podklejanie mogło to powodować. A teraz w przypadku, gdy zastosowaliśmy ten wał taki, zobaczcie, z prętów, tego już tu problemu nie ma. Zresztą możecie sami zobaczyć, jak tu jest czyściutko. To, co tu spadnie, czy coś się zawieruszy, no to po prostu przelatuje przez ten wał do środka ewentualnie i gdzieś tam dołem sobie wypada. No i to jest taka modyfikacja, niby tak niewiele, a aż tak dużo, że pozwala mi na bezawaryjną i bez ciągłej regulacji taśmy pracę tą starą oto wapniarką R C W zakupioną w dziewięćdziesiątym trzecim yy, najprawdopodobniej roku za w przeliczeniu na dzisiaj kwotę trzysta dwadzieścia złotych, trzysta dwadzieścia złotych. Yy, na tamte czasy było to trzy miliony dwieście. To taka informacja do tych, którzy się urodzili już yy, może w tym stuleciu obecnym, dwudziestym pierwszym wieku i nie bardzo wiedzą, o czym ja teraz mówię. O jakich milionach on gada. Najpierw płacze, że pieniędzy nie ma, a teraz o jakichś milionach. No i to tyle w temacie, słuchajcie. Ja już wam gitary nie zawracam. Jedzcie obiadek dzisiaj, jeżeli oglądacie to z rana, i korzystajcie z niedzielnego odpoczynku. Ładujcie akumulatory, tak abyśmy z pełną energią mogli wrócić do pracy w poniedziałek. Także trzymajcie się raz jeszcze. Cześć i do następnego odcinka.